Siemano widzowie, dawno żeśmy się nie widzieli przy kompie. Chociaż siedzę tutaj dziennie, chyba najwięcej godzin tu spędzam. Mam problem, bo chcę wam opowiedzieć o dwóch rzeczach, nie wiem, jak je połączyć. Dobra, to zaczniemy tak. Parę dni temu pojechałem za granicę. Do Będzina. Pod zamek, gdzie była rekonstrukcja bitwy. I polegało to na tym, że mamy rok tysiąc czterysta dziesiąty i bandycka szajka dowodzona przez niemieckiego rycerza Wernera postanowili napaść i splądrować na zamek w Będzinie. Jak to wyszło?
Mój syn? Mój ukochany syn w niewoli u tego łotra? Cóż teraz uczynimy? Ów będzie chciał moim synem się zasłaniać, żeby zamek i miasto zdobyć i sputo- spustoszyć. Nie mogę na to pozwolić.
Full fire. Jadą.
Przegrali sromotnie, Polacy się obronili, Niemiec został oprawiony jak wieprz.
No dobrze, moi drodzy, patrzajcie, trochę tu trupów jest.
No trudno, co zrobić. Może następnym razem pójdzie im lepiej. <laughs> Nie no, żartowałem. Albo nie żartowałem? Nie wiem, domyśl się. Wiadomo, tam były sprzedawane różne smakołyki. W średniowieczu ludzie raczyli się miodami pitnymi, prawda, piwami, podpłomykami. I wtem przyszła mi do głowy mm, niewiarygodna ochota em, na kepsa. Sprawnie połączyłem te dwa tematy, to musicie przyznać i za to się łapka w górę należy. O kebabach można by napisać pracę doktorską. Skala jakości kebabów waha się od kebabów tanich, które nadają się do spożywania tylko i wyłącznie o czwartej nad ranem, kiedy już w naszych żyłach krąży trzy i pół promila alkoholu, do takich prestiżowych, które kosztują już spore pieniądze, ale mają o wiele lepszej jakości mięso, o wiele świeższe warzywa. E, chyba najsmaczniejszym kepsem i najlepszym jakościowo, jaki jadłem w życiu, jest kura warzyw, którą możemy spotkać chyba tylko w Warszawie i w Poznaniu, o ile się nie mylę. A może się mylę? Nie wiem, ja w każdym razie jadłem w Poznaniu. Jest to kebab, który nie kosztuje osiem złotych za małego z budy takiej podejrzanej, tylko to jest taki kebab premium, kraftowy. I ja kebaby jem rzadko, nie jestem takim kebabowcem, który je dwa, który je dwa, trzy razy w tygodniu albo choćby, choćby raz w tygodniu, bo ja kebaba to może zjem jednego na dwa, trzy miesiące, ale czasem taki smak na fajnego kebona, kepsika, kepsa przychodzi. I postanowiłem sprawdzić i stestować, jaki to jest najlepszy, a przynajmniej najlepiej oceniany kebab w mieście Bytom. U-, udajmy się do Google Mapsów, przeklikać tam. A! A propos przeklikać, to teraz uwaga, mówię to dla UOKiK-u. Teraz będzie fragment sponsorowany dla firmy Endorfy, czyli mojego wieloletniego partnera, który wyposaża mnie we wszelakie peryferia komputerowe. I tym razem przychodzi do Was z fajną myszką.
Nowa, świeżutka, prosto z fabryki Live Plus Wireless Ultralight Gaming Mouse with Charging Dock. Jeszcze wōniŏ. O, jaki żech dostoł fajny kubecek, te. Słuchajcie, to jest najnowszy, ciepły, jeszcze z fabryki gryzoń od Endorfy Live Plus Wireless, bezprzewodowa myszka ze stacją dokującą, którą możemy przykleić gdzieś na przykład do swojego biurka i co najlepsze, jest to wielorazowego użytku. Podświetlana R G B, będziemy mogli sobie wybrać oczywiście kolor, super lekka, tylko sześćdziesiąt dziewięć <laughs> gramów, dwadzieścia sześć tysięcy maksymalnej D P I, mechaniczne switche, poklikam wam. O. Sześć programowalnych przycisków, porządny kabel w oplocie, podpinajmy. To już byda miał, byda miał w izbie choby na dyskotece. Niech się mieni. I uwaga, siup. A? Te kolorki tego podświetlenia oczywiście możemy sobie przez apkę dowolnie ustawiać. Dobra, musimy stestować, przykleić tą stację. Iś! Ty. Trzimie. No jak chcę ładować, to po prostu myk. Także ja z przyjemnością robię upgrade'a z mojego Lix Plusa, a użytkuję peryferia od Endorfy już od dawna. Jakbyście szukali fajnej myszy do grania i nie tylko, to macie pod spodem, pod filmem do niej link. Kurde, jak to zassało, ty! Nie no, żartuję. Chcę to nakleić kaj indziej. Te! Dobre to. Słuchajcie, Bytom to nie jest Poznań ani Rzeszów, ale kepsów trochę powinno być. I z tego, co widzę, to nawet mają w miarę przyzwoite oceny. Nie ma żadnej jedynki, nie ma nawet dwójki. Takie trzy i pół w górę to jest w sumie minimum. Czyli można odważnie powiedzieć, że kepsy bytomskie i okoliczne są dobre. Dobra, ale mi chodzi o takie premium premium. I ma, widzę, że mamy na przykład Crazy Pub, ale to jest pub, nie stricte keps. Eee, Crazy Pub, sto dwadzieścia trzy oceny, to nie o to mi koniecznie chodzi. Widzę, że mamy jakiś Bodrum, ale Nowy Bytom. Nowy Bytom to nie jest Bytom, to jest Ruda Śląska. cztery trzy, Tasty Time. Tasty Time'a jadłem i jest całkiem spoko, jeden z fajniejszych. E, Kepson na Stroszku, Crazy Chicken. U Łysego jadłem, jak to jeszcze był Sultan Kebab na dworcu autobusowym bytomskim. Był spoko, po studiach się wpadało. Chyba najwyżej oceniony w Bytomiu ze stricte kebabów jest Yusif. cztery sześć z dwieście siedem ocen. Oczywiście Wahają się. Jeden z lepszych kebabów, jaki jadłem. Ceny normalne, dodatki świeże, mięso bardzo fajnie, dobrze przy- przyprawione, porcje ogromne. A z drugiej strony tu ktoś narzeka, że nie potrafi dostać nigdy dobrego sosu. Tu, że bardzo słaby, czos, że sos czosnkowy jest gotowcem. Tu ktoś znowu dwa razy biegł do toalety. A tu na odmianę mięso kula mocy, ale dobra, nie żaden pasztet, do tego cieniutko pokrojone. Bardzo dobry kebab. Na wejściu od razu miłe zaskoczenie, lokal czysty, nie śmierdziało mięsem, jak w innych lokalach z kebabem. Także no cóż zostaje zgłodniałemu bytomianowi zrobić, jak udać się na Miechowice do kebaba do Josifa. Jadymy! No, miejscówa, słuchajcie, nie rzuca się w oczy, ale jest, proszę, paryzol, stołki, tam skromny szyldzik Josif Kebab. Wszędzie widać jednak patriotyzm lokalny na Miechowicach i polonijny jest silny. Wszystko co najważniejsze. Polonia Bytom, myjnia bezdotykowa i kebab u Josifa. A, no i y, paczkomat. Czym nas Josif, the besta kebab bytomski, ugości? To ja bym poprosił w cieście średniego mięso mieszane i sosy też mieszane. Kebab Josif, proszę pokazać piękne okoliczności wprost pod miechowicką ostoją przyrody. Czy może być coś bardziej, moi drodzy, wzruszającego? No i tak, to jest kebab średni. Jaki jest rozmiarowo? Widzicie, jest całkiem spory, przede wszystkim jest ciężki. Nie mam tutaj wagi. Taki średni kebab kosztuje dwadzieścia trzy złote. Do tego fantastyczny turecki napój ayran, który pokochałem w Gdańsku w Oliwie, spożywając tam swego czasu na matrymonialnych wojażach kebaby. Bardzo dobrze współgra. I co? Taki kepsik dwadzieścia trzy złote, mięsa mieszane. Był kurczak, była baranina i chyba wołowe też było. E, jak taki keps wypadnie w porównaniu do na przykład topowego kepsa, jakim jest Kura Warzyw w Poznaniu, chyba najlepszy jaki jadłem. Zobaczmy. Rozpakujmy tego. O cholera. Rozpakujmy tego giganta. Oczywiście na grubym. Dokonajmy fachowego wybebeszenia moim grzybowym opinelem. Jak ten kolega prezentuje się w środku, bo z zewnątrz bardzo obiecująco. Jest mięsiwo, są surówki, nie tylko kapusta, różne rodzaje, sosiwo mieszane. W ogóle właśnie to, na co zwracałem uwagę często ludzie tam w ocenach, to że są fajne, świeże warzywa. Czasem w kepsie to jest tylko jakaś taka zdechnięta kapusta. Także zobaczmy, jak ten, prawda, um, Josif wleci.
Czuć baranie, czuć wołowe, czuć kurczak. Lekko pikantny, ale nie za bardzo. Mhm. Warzywo chrupie pod zębem. Kapusta zwykła, kapusta modra, pomidorek, jakaś marcheweczka, ten. Faktycznie warzywo jest świeże. Mm. To nie jest kura warzyw z Poznania lub z Warszawy, bo to jest absolutny według mnie top kebabowy. dwadzieścia trzy złote. To może się wydawać nie jest mało, ale za średniego kepsa teraz dobrej jakości to nie jest wcale dużo, bo ja wiem, że jeszcze niedawno można było kupić kepsa małego w kepsie takim ordynarnym za osiem złotych, ale wiecie, keps kepsowi nierówny. Także ja Josifa mogę zarekomendować, ocenić jako kebaba dobrego, porządnego. Mm. Fajnie też skonstruowanego. Nie leje się z niego, jak widzicie, co też jest warte docenienia. Dajcie znać, jakie u Was są absolutnie top kepsy. Czy spożywacie? Jakiego na przykład najlepszego kepsa jedliście kiedykolwiek? Ja życzę Wam smacznego i wracam do... O! I sałata też jest do konsumpcji. Nara.